Buty biegowe ASICS Patriot sześć. Każdy, kto choć raz miał obuwie tej marki na nogach, wie, na jak wysokim poziomie jest ASICS w dziedzinie biegania. Niesamowite obuwie owej marki to dobra jakość, solidne wykonanie, a przy okazji super komfort i wygoda. Biegacz wygląda stylowo dzięki fantastycznej i różnorodnej kolorystyce, a przy tym świetnie się czuje. Dobrą amortyzację i wszystkie wyżej wymienione cechy posiada większość butów marki ASICS. Jednym z nich jest Patriot sześć. Obuwie ASICS Patriot sześć jest doskonałym obuwiem dla początkujących biegaczy i odpowiedni również dla użytku codziennego wraz ze wzrostem zaawansowania biegacza. Patriot jest również wybieranym butem przez profesjonalistów ze względu na lekkość i brak zaawansowanych technologii, które nie w każdych warunkach są pożądane. Model świetnie sprawdza się każdego sezonu, zmianie ulega kolorystyka i bardziej wytrzymałe tworzywa. Właściwości. Super lekkie. Waga dwieście siedemdziesiąt pięć gram. Cholewa buta wykonana jest ze skóry syntetycznej i z siateczki. Oba te materiały są lekkie, komfortowe i oddychające. Removable E V A Sock Liner. Wkładka, którą możesz usunąć w celu umieszczenia w bucie wkładki ortopedycznej. Podeszwa z zawartością super amortyzującej pianki E V A. Synthetic Leather and Mesh Upper, oddychająca cholewka zapewniająca lekkość, wygodę i wentylację. Biała, zgrzewana sznurówka. Buty wykonane w stu procentach z materiału tekstylnego.